Budowy, modernizacji i remonty w tym roku miasto planuje szereg inwestycji drogowych. Na ich realizację Bełchatów pozyskał 25 milionów złotych z Polskiego Ładu.
W ramach tych zadań zaproponowanych do realizacji, które pani prezydent zgłosiła we wniosku do Polskiego Ładu, znajduje się między innymi budowa parkingu na targowisku, na który wcześniej był projekt, budowa ulic na terenie miasta Dębowej, Kasztanowej, jak również prace modernizacyjne na naszym mieście. Tak naprawdę w zakresie tych głównych ulic na osiedlu Dolnośląskim, Ludwików, tak aby te tereny, które dzisiaj wymagają tych prac, w tym pierwszym rzucie zostały zrealizowane.
Oferty, jakie wpłynęły w przetargu o 5 milionów złotych, przekraczają środki zabezpieczone w miejskim budżecie.
W związku z tym będziemy prosić na najbliższej sesji Rady Miejskiej o zwiększenie środków na te zadania inwestycyjne.
Umowę z wykonawcami miasto planuje podpisać w kwietniu. Mamy dobrą wiadomość dla bełchatowianek między 50 a 69 rokiem życia. W poniedziałek 3 kwietnia panie będą mogły bezpłatnie zrobić mammografię. Mammobus zaparkuje na placu za Gigantami Mocy. Badania prowadzone będą od godziny 8 do 17. By uniknąć kolejek, najlepiej wcześniej się zapisać pod numerem telefonu 42 254 64 17. Młodzi bełchatowianie ponownie mają szansę studiować na Uniwersytecie Pierwszego Wieku. Po 2 latach przerwy spowodowanej pandemią prezydent Mariola Czechowska chce bowiem reaktywować uczelnię.
Idea Uniwersytetu Pierwszego Wieku narodziła się kilka lat temu i była realizowana w Muzeum Regionalnym oraz w naszej bibliotece miejskiej i powiatowej. To cieszyła się wielką popularnością i teraz próbujemy wrócić do tej idei, a więc do czerwca będziemy prowadzić akcję, żeby zorientować się, na ile będziemy mogli na jesień przystąpić do odtworzenia Uniwersytetu Pierwszego Wieku.
Chętni do studiowania na Uniwersytecie Pierwszego Wieku mogą się już zgłaszać do Bełchatowskiego Muzeum. Inauguracja roku akademickiego planowana jest w październiku. Trwają konsultacje społeczne dotyczące miejskiego programu opieki nad zwierzętami bezdomnymi. Prezydent Mariola Czechowska zachęca mieszkańców, a także organizacje pozarządowe do składania uwag i propozycji. Opinie można przesyłać do 27 marca. W poniedziałek 20 marca rusza wiosenny odbiór wielkogabarytów. Do końca miesiąca mieszkańcy domków jednorodzinnych będą mogli oddać m.in. zużyty sprzęt elektroniczny, meble, stare opony czy dywany.
Ważne, aby odpady były wystawione dzień przed planowaną zbiórką, ponieważ Ekoregion świadczy już usługę odbioru od godziny 6. Odbierzemy od mieszkańców zużyty sprzęt RTV i AGD, wykładziny, meble, elementy stolarki, drzwi, okna, płyty. Również będą odbierane opony od samochodów osobowych, jak również odpady biodegradowalne, to są powiązane gałęzie w taki sposób, aby możliwy był ręczny załadunek.
Szczegółowy harmonogram wiosennej zbiórki znajduje się na miejskiej stronie bełchatów.pl.
Miejskie Centrum Sportu poszukuje do współpracy wolontariuszy, którzy chcą pomóc w organizacji miejskich imprez sportowych. Każda para rąk mile widziana.
Zachęcamy wszystkie dzieci, młodzież, osoby młodsze, starsze, dorosłych, seniorów, bo też mamy osoby w tym wieku, które są zainteresowane pracą w ramach wolontariatu. Mamy już kilkunastu chętnych. Zachęcamy do tego, żeby dołączyć do grona wolontariuszy i do rodziny Miejskiego Centrum Sportu w Bełchatowie.
Aby zostać wolontariuszem, wystarczy wypełnić odpowiedni formularz bądź wysłać maila na adres wolontariat@mcs.belchatow.pl. Minionej niedzieli bełchatowianie uczcili 81. rocznicę powstania Armii Krajowej. Miejskie obchody odbyły się 11 marca na bełchatowskim cmentarzu. Po mszy świętej w intencji ojczyzny uczestnicy uroczystości przeszli pod pomnik żołnierzy AK, gdzie złożyli kwiaty. W ten sposób oddali hołd wszystkim akowcom, którzy walczyli o wolną i niepodległą Polskę. Działająca przy Miejskim Centrum Kultury Strefa Kobiet świętuje kryształowy jubileusz. Z tej okazji w Gigantach Mocy odbył się wyjątkowy poetycko-muzyczny wieczór, podczas którego panie zaprezentowały swoje talenty, ale też dzieliły się wspomnieniami z minionych 15 lat.
To jest tak magiczne miejsce, że właściwie można o tym opowiadać godzinami. To są fajne po prostu dziewczyny. To jest bardzo dobra energia, to jest ciepło, to jest dużo pozytywnych emocji.
Robimy tutaj różne rzeczy. Robiłyśmy sałatki, robiłyśmy, był pokaz makijażu, nawet była pani od przymierzania biustonoszy i też pokazała, jakie powinny być, jakie, która powinna nosić. Więc są bardzo praktyczne rzeczy.
Bo jesteśmy wszystkie na ty, jesteśmy jak jedna wielka rodzina. Po prostu ja kocham tu przebywać dla swojej kobiecości, żeby poznały trochę siebie, że są nie tylko matkami i żonami, ale przede wszystkim kobietami.
Spotkania w ramach Strefy Kobiet odbywają się w każdy czwartek o godzinie 18 w Gigantach Mocy. Serdecznie zapraszamy.